Dziewczęta z nożycami. Proszę Państwa, tutaj też do tej szarfy dochodzą trzy finalistki tegorocznych wyborów Mistrz Świata Parowozów. Proszę Państwa, jedyna taka impreza na świecie. I uwaga, kilka cięć, wszystko będzie załatwione. Prosimy o brawa, prosimy o brawa! Proszę Państwa, jesteśmy świadkami chwili historycznej. Jezu, jak ta piękna Helena jest piękna. Naprawdę. Pierwsza.